Jak, Julku, odbiór budowy? Proszę sprawdzić wszystkie aspekty ważne.
Gotowy.
Czy wszystko zostało sprawdzone?
Tak.
Proszę pokazać, czy co jest ok. To jest ok, tak? Ale jest coś, co jest nie ok?
Tak. Tak.
Co? Proszę poszukać, czy wszystko jest w porządku.
Tutaj.
Coś tu jest nie tak, tak?
Nie.
Co?
Nie. Tam.
A tam, że jeszcze ogrodu nie ma, tak?
Tarasu?
Nie ma.
No nie ma tarasu.
Justynka, jak ty się starasz?
Nie ma.
Tata, źle się starasz, źle się starasz.
Ale to ty miałeś mieć swój taras, Justyna.
No i gdzie on jest?
No to jeszcze chyba na niego nie zarobiłaś pieniążków. Tata tu już składa drzwi do łazienki.
D. D.
A wy co robicie?
Tutaj D.
No drzwi składam.
Tak, tu.
No tutaj.
Tutaj.
Małe to małe. Zjedz. Tylko nikomu nie mów, bo to jest słodkie. Dobre.
Tak.
Już nie ma.
Nie ma.
Ciii, nikomu nie mów. Obliż usta. Pamiętaj, że nikt nie może wiedzieć.
Nie.
Sztama? W międzyczasie przyszły nam drzwi. Drzwi ukryte, które muszą być zlicowane ze ścianą.
Tak, tutaj.
Ze ścianą. I teraz siadamy sobie z Julkiem
Tak, tutaj.
i musimy sobie te drzwi przykręcić, tak?
No przecież będzie cały brud.
Mamy instrukcję obsługi, Julek.
Tutaj.
I będziemy według tej instrukcji to montować. Ileś stron jest bardzo wiele.
Tutaj.
Damy radę, Julek? Będą nam się zamykać te drzwi w łazience?
Tak.
No muszą.
Tutaj.
Muszą, więc bierzemy się tutaj za drzwi. Jedna framuga, druga framuga.
Daj tacie buziaka. I powiedz papa.
Dziękuję.
Pa, pa.
Drzwi skompletowane, to znaczy jest tu jeszcze sporo elementów, ale te elementy dopiero montujemy już po montażu tych drzwi. One wyglądają tak, to znaczy to jest sama rama, bez dynama. I ją licujemy bezpośrednio z tynkiem, czyli po prostu przystawiamy sobie, a nie będę teraz tego robił, ale przystawiamy tą framugę i ją całą tutaj tynkujemy do lica, do tego, a później montujemy już drzwi. Najważniejsze jest to, żeby wyjść nad podłogą, czyli podłoga musi iść pod to równiutko.
No i tu będą takie drzwi zlicowane tak, żeby ta ściana była równa z tymi drzwiami. I tutaj analogicznie będzie to samo. Ta ściana i tu będą drzwi. Jak widzicie na załączonym obrazku, montaż tych schodów nie należy do trudnych. Instrukcja jest obsługi, więc można sobie śmiało takie schody zamontować samemu. No ja bym zamontował, tylko nie mam rąk po prostu, bo kręcę, żebyście wy widzieli, jak łatwo montuje się schody. Ale mamy tutaj fachowców, a najważniejsze jest to, żeby to było zlicowane z tym nowo powstającym sufitem. Bo schody schodami, ale to musi być eleganckie. Są kąty, panie kierowniku?
Będą.
Czyli jeszcze nie ma. Dla mnie najgorsze przy takich pracach jest utrzymać właśnie te kąty, o które teraz dbamy, i prostopadłe, przyprostopadłe i tym podobne. Żeby to się później wszystko otwierało i zamykało. Tak samo jak się montuje, nie wiem, drzwi, narożniczki czy cokolwiek, to trzeba zadbać o to, żeby było równo. I tu fachowcy wiedzą, jak o to zadbać, bo nieraz to już mierzyli, czyli wiedzą, co muszą do czego przyłożyć, żeby dobrze przymierzyć. O, jest krzywo, słyszałem, że jest krzywo, powiedział to.
Na pięciokąt jest, to można... Jaka tam końcówka można przykładać?
Ty będziesz przykręcał?
Freza, freza.
Uwaga, pierwsze opuszczanie. Idzie delikatnie. O kurde. Panie, moje nowe schody. Solidne to nie znaczy, że trzeba od razu, wiesz. To na 3 się rozkłada, tak? Dobrze widzę? Kebaby? Kepsy, kepsy. Najważniejszy na budowie jest kebab. Jedna z ważniejszych czynności, czyli obiad i kebab. Proszę bardzo, smacznego tutaj.
A dziękuję.
Kebaby zjedzone, można wracać do pracy. Proszę bardzo. Siedzi to.
Siedzi.
A tam jest jakiś hamulec, widzę, nie?
Siłownik, no. Spowalniający opuszczanie.
O, widzisz, o to mi chodziło.
Drabina jest w łazience.
Ja myślałem, że to jest bardziej skomplikowane, że tu trzeba coś rozbierać, składać, przekładać.
Akurat są gotowe, widzisz.
No, 4 śruby.
Ale jak kupisz takie tanie z marketu, to masz godzinę skręcania.
Samych co?
Żeby poskręcać schody, no.
To był taki mem, że jedna miarka jest kafelkarza, druga jest gipsiarza, trzecia meblarza i każda ma inną szerokość.
A coś w tym jest. To...
A później co? Aha, później te drzwiczki się przykręca do schodów. Nie, gdzie? Nie, tam jakiś...
Mają zaczep.
Aha, na zawiasach. Kurde, żeby to na głowę komuś nie spadło.
Jak to się mówi, no tylko plastyczki, nie? Trzymają.
No właśnie.
Tu musimy kliknąć.
Tu mamy print. Wyjęliśmy go z tych schodów i print jest później, żeby otworzyć te schody. I ja się pytam panów, gdzie to się trzyma. Pod ręką, tylko nie wiemy jeszcze, gdzie będzie. Ja myślałem, że to będzie jakieś wsuwane w te schody. A to jest jakiś zamek w ogóle, ale jaja. I zgubię pręta, już nigdy nie wejdę. Wow!
I tak to jest. Musimy dorównać.
No, szparkę trzeba wyrównać.
Troszkę przekątne.
Fajne schody. I później co? Je się docina, tak? Jak już mam podłogę?
Tak.
Kolejnym etapem przy podwieszaniu sufitu jest instalacja paroizolacji. Panowie przyklejają już taśmę dwustronną, a ja wypuściłem przewody na halogeny. To też jest ważne, żeby później ich nie przepuszczać, nie przeciągać, bo w sumie mogłoby być to bardzo trudne i pracochłonne. Jakbyśmy szukali, nie wiem, przewodu albo go przepychali później, planując dopiero halogeny. Więc teraz w 30 sekund zaplanowałem halogeny, gdzie będą. Będzie tu 5 halogenów, myślę, że będzie to spoko oświetlenie. Tu będzie jeden halogen, drugi, trzeci, czwarty i piąty. Będzie jasno, będzie jasno. Chłopaki zamontowali tak ładny stelaż i teraz całego zakryją folią, paroizolacją. Z jednej strony panowie od piany mówili, że nie trzeba robić takiej folii, ale z drugiej strony można. Mówili, że tylko w łazience się takie coś robi. O, tu braknie z prawej. A nie, jednak nie braknie, będzie paroizolacja przyklejona. Teraz już czas na płyty. Płyty będą licowane tutaj z schodami. Przewody są już puszczone na elektrykę, czyli na lampy, a tamte będę później sobie wybierał, jak będę wiercił już halogeny. Teraz czas na płyty i to będzie na tyle. Sufit mamy tutaj już przygotowany. Pierwsza warstwa płyt karton gips jest już gotowa. Do tego będziemy przykręcali drugą warstwę i wtedy już szpachlowanie na czysto, na gotowo. Schody osadzone. Później Wam jeszcze pokażę, jak będziemy je docinać, bo trzeba je dociąć równo z podłogą, po to, aby móc na nie wchodzić, bo na razie są takie krzywe, powykrzywiane, bo jeszcze nie są docięte. Ale fajnie, że można sobie to regulować. Jakby ktoś miał wyższy strop, no to nie ma problemu, bo one też są dłuższe, pewnie o jakieś dwa szczebelki lekko.
Sufit już zakończony, schody też już są wprawione. Za chwilkę je otworzymy. Co prawda trzeba jeszcze przyciąć. O! No i mają ten taki fajny system, że nie spadną mi na głowę, bo zawsze jest taki strach, że tu wylecą schody nagle. Ale nie, spokojnie, one nie wylecą, leciutko się otwierają. <laughs> Prawie leciutko. No i to tak samo analogicznie leciutko się tutaj składają. Są to schody firmy Fakro. No tutaj trzeba jeszcze przyciąć, bo wiadomo, że tu jeszcze przyjdzie panel, coś tam, no to będziemy je ucinać pewnie na tej długości, po to, aby tutaj się elegancko złożyły. No i tu jest wszystko tak fajnie zakończone tą płytą, którą wcześniej przykręcaliśmy. Tutaj to można jeszcze dociąć, żeby łatwiej się wchodziło i schodziło. Ale są, no kurczę, zamontowane poprawnie. Tak jak widzicie. Są uszczeleczki, są tutaj takie spowalniacze zamykania. Uszczeleczka jedna, uszczeleczka druga, bo one mają tą izolację taką cieplną, że zimno z góry nie będzie wbiegało mi do mieszkania, bo mają nie dość, że dwie uszczelki, to jeszcze to wszystko jest fajnie izolowane i uszczelnione. Tak samo ta pokrywa, która tutaj jest. Tu macie całą instrukcję użytkowania. Później będziemy je przycinać i będą gotowe. Tak jak widzicie tutaj jest siłowniczek, więc delikatnie możemy je również zamknąć, składając w taki sposób. Proszę bardzo. Na głowę nie spada. Jest tu sprężynka. Zamykamy. Ciach. I tym drutem, którego się boję, że kiedyś go zgubię, bo jest po prostu takim drutem, wkładamy tutaj. Ram pam pam. Gdzieś tam się to tak. I po prostu jak klameczką przekręcamy. I schody są zamknięte. Tutaj jeszcze muszę dokupić taką ramkę do tych schodów, żeby to po prostu schować, bo na razie, jak widać, nie jest to schowane i nie wygląda to estetycznie, ale pomaluję sufit. Tutaj pomaluję sufit, tu włożę tą ramkę i będzie gotowe. No schody na 5 z plusem.